A więc cześć siemanko, jestem P trzy T R zero X w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj witam was w serii, która znaczy zniknęła z mojego kanału, ale pojawiła się na nowo, tak jak P J Survival, czyli oczywiście seria Moje Ulubione. A więc tak, dzisiaj witam was w pierwszym odcinku po długiej, długiej przerwie z mo- od moich ulubionych. A dzisiaj przychodzę do was z moimi ulubionymi serialami na Netflixie. Więc co, bez zbędnego gadania, jeszcze chciałem was zaprosić do subskrybowania tego kanału, tutaj znajduje się na, pa-, przycisk na moim palcu oraz wpadajcie na mojego Instagrama, którego macie tutaj na moim palcu. I co, bez zbędnego gadania przechodzimy już do odcinka. Yo! A więc na piątym miejscu mojej topki znajduje się serial Stranger Things, który znajduje się u dołu topki, ponieważ jako jedyny z tych wszystkich seriali, które są dzisiaj w topce, nie przypadł mi do gustu, znaczy, żeby nie obrazić tego serialu. Obejrzałem dwa sezony Stranger Things, ale nie przypadł mi on aż tak do gustu, dlatego skończyłem właśnie na drugim sezonie, trzeciego nie oglądałem, ponieważ stwierdziłem, że nie opłaca mi się oglądać serialu, który aż tak mnie nie przyciąga, nie interesuje, więc odpuściłem sobie jakoś Stranger Things po dwóch sezonach. Może kiedyś wrócę jeszcze do niego, nie wiem, zobaczę, ale jak na razie postanowiłem, że odpuszczę sobie go. Na czwartym już miejscu znajduje się serial Sabrina, który zacząłem oglądać od jakiegoś tydzień, dwa tygodnie temu. Yy, zainspirowały mnie moje przyjaciółki, yy, ponieważ zaczę- ciągle o tym gadały, oglądały też go i mnie jakoś tak podkusiło, żeby też obejrzeć. Już skończyłem chyba, znaczy skończyłem cały jeden sezon i jestem w połowie drugiego, ponieważ ma, oglądam też przy okazji parę innych seriali, dlatego tak nie obejrzałem całego jeszcze. Ale jestem już w połowie drugiego sezonu. Serial mnie wciągnął, naprawdę jest wart polecenia. Jak dla mnie, lubię takie klimaty, no to dla mnie to jest naprawdę wart polecenia i polecam wam również go obejrzeć, jeżeli macie Netflixa. A więc przechodzimy do top trzy seriali. Na trzecim miejscu znajduje się serial Dom z Papieru, który naprawdę uwiódł mnie tak, że nawet nie pytajcie. Yy, od pierwszego sezonu do trzeciego oglądałem tak jak oglądałem, znaczy, jakby to, żeby to nie zabrzmiało źle. Naprawdę oglądałem z zainteresowaniem, ponieważ tam cały czas się coś działo, cały czas jakaś akcja trwała, Jed, jeden, jedna akcja rozgrywała się, ciągnęła się przez dwa sezony, ale to było, to nie było wcale nudne, bo to było naprawdę interesujące, bo ciągle się tam coś działo. Trzeci sezon przyszedł do innej już akcji, ale również tak ciekawej jak poprzednia, a nawet i bardziej. A teraz czekam do kwietnia na kolejny sezon Domu z Papieru. Na drugim już miejscu znajduje się serial Riverdale, który to jest jeden z pierwszych seriali, który zacząłem oglądać.
I naprawdę to jest serial, który przyciągnął mnie i oglądałem go dzień w dzień. I teraz tylko czekam co tydzień na kolejne odcinki, bo nie mam co oglądać. Oprócz Domu z Papieru, nie, Domu z Papieru też, oprócz Sabriny. A już na pierwszym miejscu znajduje się serial Wiedźmin, którego nie mogło tutaj zabraknąć w tej topce, ponieważ on... To jest serial, który już wiedziałem, że na pewno będę oglądał. Po tym jak oglądałem, yy, oglądałem Wiedźmina u różnych streamerów, youtuberów, jak przechodzili go. Ja sam y, niedawno zacząłem także przechodzić tego Wiedźmina, jak widzieli, jak widzieliście na moich streamach. I po prostu wiedziałem, że nie mogę, nie mogę przegapić tej okazji i nie obejrzeć Wiedźmina. Obejrzałem go w trzy dni, wszystkie odcinki, a było to chyba dziesięć odcinków po godzinie, jak się nie mylę. I wszystko poleciało w godzin, znaczy w trzy dni poleciało. A więc co, to by było na tyle, więc y, jeżeli chcecie kolejny odcinek z moich ulubionych, to zostawcie dziesięć łapek w górę tam na dole i pojawi się kolejny odcinek z moich ulubionych, również z Netflixa, ponieważ mam przygotowane trzy odcinki, włącznie z tym trzy odcinki o Netflixie, więc co? Subskrybujcie jeszcze raz kanał, tutaj na moim palcu znajduje się przycisk oraz wpadajcie na mojego Instagrama, którego macie tutaj. Więc co? Do zobaczenia, cześć, żółwiczek!